Witam, witam, witam. Wyjeżdżam z Aschaffenburga. Ładunek 5-tonowy, wózek widłowy z Linde. No co, około 43 km do celu. Zdać kontener. Zobaczymy, co będzie następnego. Termin był na 7:30.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ale się przeciągnęło. Bywałem już tutaj, jak w kontener lifter jeździłem. Ale jak to z kontenerami? Nie jeździ się w podobne miejsca. Gościu, na czerwonym poleciałeś, kurde, na czerwonym! Kontener oddany z wózeczkiem widłowym.
Za 180 metrów skręć w prawo.
Teraz jazda do Mainz, Frankenbach, odebranie kontenera, później na Höchst, a więc Industry Park.
Skręć w prawo.
Tam ma być załadunek i pewnie tutaj ma być oddane. Teraz gdzie jedziesz, gdzie jedziesz? Dobrze, to ja się wciskam od razu. I ogień. Zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Oby koreczków nie było. Bujaj się, ziomuś, tym, chłopie. Ruchy. Kontener wzięty. Przede mną całe 33 km, około 30, 35 minut. Na Industry Park Höchst, tam oczywiście 0, 0 nagrywania. Tam miałem zakaz wjazdu, Hausverbot za nagrywanie. Tam mnie taki konfitura, kurde, jak ktoś oglądał, to pamięta. Konfitura podpieprzał i konfitura, kurde, wysłał link do firmy ochroniarskiej na Industry Park, że ja tam nagrałem, jak jadę ciężarówką i dostałem za to 150 euro mandatu i miesiąc zakaz wjazdu. Więc nie będziemy tam nagrywać, bo jakby się trafił jeszcze jeden konfitura, <laughs> to wiecie.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Taka natura Niemca była, no cóż zrobisz, panie, co zrobić, co zrobić, nic nie zrobisz. Przejazd kolejowy.
Skręć w prawo.
Póki co wszystko idzie dobrze.
Za 200 metrów kieruj się w lewo.
Na Klariancie sobie zrobię pauzę, nie? Na Klariancie sobie zrobię pauzę, nie wjechałeś, dobra. Później pewnie będzie powrót, zdanie kontenera i pobranie następnego.
Kieruj się w lewo.
Kieruj się w lewo.
Za 800 metrów kieruj się w prawo.
Lecimy. I tak, kontener na Höchst został załadowany, odwieziony na DB, zdany, kolejny wzięty, przywieziony tu do Gross-Gerau, przepinka i teraz jadę na Industrii.
Skręć w prawo.
Znowu Höchst, zdać kontener. Tam będę musiał zadzwonić się zapytać, czy mam stamtąd coś do pobrania, jak nie, to finito. Mam taką nadzieję, że już nie będzie nigdzie indziej nic do pobrania. Dzwoniłem, ale nie odbierał. Także ile zostało? 22 km, 22 minuty według nawigacji. Lecimy. 15:30. Jechać, nie spać. Musiałem przez Frankfurt pojechać, wbić się też na tą ulicę, bo zakorkowana od A3. Pojechałem tu i tam przeważnie przez miasto, wzdłuż, kurde, wiaduktów, wzdłuż menu się ciśnie, ale niestety tam też no, odbiłem tutaj tak na styk tu jest, kurde. Tu w lewo by było dobrze pojechać, ale tu jest wiadukt, jest znak nawet 3,7 i on jest ten wiadukt taki pod samym wiaduktem przeszedł, ale na wjeździe albo wyjeździe lepiej nie ryzykować i nie być bohaterem w mediach <laughs> społecznościowych. <laughs> Szef chyba nie byłby zadowolony od drobnej przycierki. Kontenera nie mam, tył przejdzie. Kurde, kabina by był problem. Próbujemy? Głosujcie. Tak czy nie? Nie widzę żadnych głosów. Jesteście na nie. To nie jedziemy. <laughs> Ja pierdzielę. Dzisiaj było rano tak. Do Aschaffenburga. Wczoraj pobrałem kontener. Do Aschaffenburga. W Aschaffenburgu był pobrany. Jedź! Ja pierdolę, ludzie, jacy wy macie kurwa spóźniony zapłon. Co mi buczysz, kurwa? Co mi tu buczysz? Tak, tam mi załadowali, kurczę, tego widlaka. To odwiozłem. Później był kolejny kontener. Kolejny kontener, kolejna tura. Poszło też sprawnie. Przepinka też poszło sprawnie. Przepinka też poszło sprawnie, kurde. I co? Oddanie kontenera na Höchst też. No wszystko. Nigdzie się nie oczekałem. W Klariancie tam co był, ładowali też jak na Klariant poszło w miarę szybko. Także dzisiaj wszędzie gdzie byłem, no tylko ten wózek widłowy, no to tam mogło pójść te 20 minut szybciej. To mogło pójść. Nic więcej się nie dało dzisiaj szybciej zrobić. Na którą ma być 17:20 na miejscu, a zacząłem dzisiaj o 6:30. Więc 11 godzinów dzisiaj. 11 godzinów. Nie jest źle, panie jejku.
Za 800 metrów skręć w lewo.
O, towarzysz, kurde, na motorku. Ja tam nie stoję za innymi samochodami. Ja tam, kurwa, się przebijam, kurwa, idę jak przeciąg, kurwa, pomiędzy samochodami. Po to jest, panie, motorek, żeby śmigać, kurwa, pomiędzy autami. Tu do tego skrzyżowania koreczek później jeszcze będzie, kurde, w lewo. Tam też powinno, pewnie się przykorkuje, ale dalej już powinno być w miarę spoko. Ja tu chyba też pójdę, kurde, na ten lewy. Pójdę na lewy. A co mi tam? Idę lewym. To jakaś zwężka jest, że oni tak się, kurde, wbijają się tak?
Przed tobą niebezpieczeństwo.
He? Już tu normalnie idzie pas, panie, do końca.
A, wy cwaniaki, kurde. Tutaj było wolne, teraz się tam chcecie wszyscy wpieprzyć, kurde, nie? Także dzień taki, powiedzmy sobie, spoko. Tam różnie piszecie tematy, tam żeby Rudego podsumować i tak dalej, co ja się wypowiem. No co ja już się wypowiadałem na temat, kurde, Rudego, potwierdzam. Co ja mogę wam powiedzieć na temat Rudego? Ja mówiłem, jak było głosowanie na Konfederację, że moim zdaniem jedyny rozsądny wybór w Polsce to jest Konfederacja i to jest jedyna szansa, że coś się zmieni. A jak mamy naród taki, kurwa, jaki jest i <laughs> chce w dupę dostawać, być ograbianym, no to kurwa, no niech se ludzie wybierają, nie? Ja tam zagłosowałem na Mentzena jako prezydenta, a później poszedłem i zagłosowałem na Nawrockiego, bo kurwa na pewno nie na Trzaskowskiego i to był moim zdaniem lepszy wybór, lepsze zło, o tak, że tak powiem. I gość przynajmniej to, co mówił, że będzie robił, to robi. Więc tutaj nie ma się czego czepić. Jakby był Bonjour, byłaby kurwa katastrofa. Klepałby wszystko, co Rudy by chciał zrobić. A co Rudy robi, to wszyscy wiedzą, kurwa. No, już wcześniej rządził, jak ludzie byli głupi i wybrali go drugi raz, to mają to, co chcieli, nie? Co tu się dużo wypowiadać. A jak ktoś naprawdę w tym momencie dalej nie widzi tego, co on robi, to ja już nie mam pytań, kurde. Wszystko pod niemiaszków. Ja to dzisiaj chciałem poruszyć inny temat w ogóle, bo czytałem, że będą zaostrzenia, jeśli chodzi o kierowców, więc teraz będzie tak, że jeśli ktoś pojedzie na czyjejś karcie, w 2026 roku ma to wejść na początku, jak teraz wszystko przejdzie i nikt nie zgłosi żadnego sprzeciwu, to w 2026 na początku to wejdzie i jak pojedzie ktoś na czyjejś karcie, jak będzie ogólnie przy tachografie majstrował, na dzień dobry będzie tracił prawo jazdy na 3 miesiące, to będzie na dzień dobry. Od razu będzie miał zabrane prawo jazdy całkowicie na 3 miesiące i po tych 3 miesiącach nie będzie mógł sobie wrócić od razu do jazdy, tylko nie wiem, czy dobrze doczytałem, czy będzie musiał moduły robić od nowa, czy ogólnie całe prawo jazdy będzie musiał zdać. Ale tak ma być. A jeśli będzie recydywa, to już zabrane prawo jazdy na 5 lat. To już kurwa panie, no nie, już czerwone. 3 samochody ruszyły. Kurwa, ja nie mam takiej rakiety, żeby tu wystartować tak szybko. Także takie zmiany się zapowiadają. Czy dobrze? Moim zdaniem, jeśli chodzi o jeżdżenie na lewych kartach, o kombinowanie z tachografem, oczywiście, że dobrze. Bardzo dobrze. Jak ktoś to będzie robił, to świadomie pisze się na to, że rezygnuje z tego zawodu.
Czy jest o co płakać? Nie wiem, ja tam, wiecie, ja tam mogę robić wiele różnych rzeczy. Wiele różnych rzeczy robię, robiłem i nie przejąłbym się zbytnio, powiem szczerze, bo można robić dużo rzeczy i tylko że mi za takie coś nikt nie zabierze, bo ja takich rzeczy nie robię i bym nie robił. Uważam, że jest zbyt duże ryzyko i tutaj nawet nie chodzi o to, że po prostu ktoś mi zabierze prawo jazdy za to, że wejdzie taki przepis, tylko chodzi o to, że jak jedziesz na czyjejś karcie, czy bez karty, czy kombinujesz coś z tachografem i dojdzie do wypadku nawet nie z twojej winy, to masz po prostu przepierdolone. Masz przepierdolone, a nie daj Boże, żeby ktoś zginął i od razu prokurator pierwsze co ci zarzuci, to że ciebie na drodze by nie było, bo cię nie powinno tam być i to jest wina twoja i tyle. I nieważne, jakie były okoliczności tego, po prostu człowiek dostaje po dupie. Więc teraz taki bat, zwłaszcza na, jak się to mówi, na dziad transy będzie, nie? I na tych wszystkich, co na kilometry robią. Jeżdżą na dwóch kartach, zakładają tam jakieś gówna blokujące tachograf i tak dalej.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Więc niech oni się martwią i płaczą, nie? Ja tam nie płaczę. Ja tam z tego powodu na pewno nie płaczę. Wiecie, mają też ściągać kierowców, co już nie jest dobrym pomysłem, bo już głośno o tym się wszędzie mówi, że gdzieś tam z Filipin, z Indii, a jak się patrzy, jak oni tam jeżdżą i obdzierają auto, <laughs> kurwa, panie, pchają się wszędzie, nie stosują się w ogóle do przepisów, tam przepis nie istnieje. Kto się kurwa wepcha, kto pierwszy, kto silniejszy, kto większy, ten lepszy, nie? Jedź, kurwa, człowieku. Także no sytuacja taka jest.
Skręć w lewo.
Co tam jeszcze będzie zaostrzone? Nie wiem, ale coś tam jeszcze zaostrzone ma być. Jak ktoś wie, pisać w komentarzach. Jestem ciekawy waszego zdania. Moim zdaniem dobrze. I może się ktoś obrazić, kto tak robi, ale moim zdaniem dobrze.
Za 200 metrów skręć w prawo.
A czy odejdzie dużo ludzi z roboty? No cóż, no. Wiecie, to nie jest wyprzedzanie na zakazie, to nie jest jazda 90, jak można 80, bo takie łamanie przepisów to wiecie, jedziesz osobówką i jedziesz szybciej, wyprzedzasz na zakazie, wjeżdżasz pod zakaz nieraz, bo nie da rady inaczej. Każdy, kto jeździ trochę dłużej i dużo wali kilometry, nawet niekoniecznie ciężarówką, to wie, że jak ktoś bardzo dużo jeździ, to nie problem jest dostać mandat. A jak ktoś się w niedzielę jedzie przejechać, to może narzekać, że on nie łamie przepisów, kurde, i może narzekać na innych, nie? Także to jest moje zdanie w tym temacie. Nie będę tego tematu przeciągał, możecie się oczywiście wypowiedzieć.
Ale większość tutaj mówi, że jest to dobry pomysł. Jechać ludzie, kurwa, jechać. Ja to chcę jak najszybciej cmyknąć i spieprzać.
Skręć w prawo.
Pewnie, że skręcę w prawo, kurde, nie jedzie tam żaden rower. Bo na pedalarzy trzeba tu uważać mocno, kurde. O, tam coś rozwalone. Z której strony? Z tej czy z tamtej? Z tamtej. No cóż, to nic, to by było na tyle. Ja już cmykam, zostało mi parę minut do końca i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale.